Ptaszki ćwierkają, jest piątek, a jak piątek to ryba. E, wiadomo, że ryby raczej nie będziemy zabierać, ale postanowiłem się wybrać. Zwłaszcza, że popadało i chyba trochę woda poszła do góry na Widawie. A to mnie od razu zachęca do tego, aby zobaczyć, czy coś nie siedzi w dołku. Idziemy zweryfikować to. O tak, jest dwadzieścia trzydzieści centymetrów więcej wody niż było ostatnio. Tak trzydzieści spokojnie. No i przede wszystkim jest mętna. Nie będzie taka, że tak powiem, odsłaniająca wszystko od razu. Może się coś tutaj uda zdziałać. Idziemy, zobaczymy. Czas się rozłożyć i zerknąć, co tu się dzieje. Ale w związku z ostatnimi wydarzeniami, które się tutaj wydarzyły nad tą rzeką, muszę rozłożyć podbierak. dziesięć przypon. Haczyk czternaście, ale dosyć gruby, taki kuty bym powiedział. Na początek założymy jednego białego robaczka. Mamy też Może teraz się skusi to większe coś, co tu siedzi. Czasami. I pod sam brzeg puścimy. Na chwilę. Niech tu postoi sobie w krzaczkach. O! A ja coś powiem. Ostatnio właśnie łapałem w taki dokładnie sposób, jak teraz tutaj. Spławik rzucony zaraz za pierwszymi wystającymi liśćmi z nad wody. I on sobie tak dyndał, a za chwilę, o, tak jak teraz, zaczął się wysuwać i odpływać. I tak raz, drugi, trzeci, w końcu stwierdziłem, że to będę zacinał. No i po zacięciu okazało się, że tutaj takie płotki dwadzieścia pięć trzydzieści centymetrów siedzą. Tylko trzeba je po prostu odpowiednio łapać.
No ale że popadało, dużo więcej wody zaczęło wpadać do rzeki, to czemu miałyby tutaj nie siedzieć? Chociaż tak jak widzę, to na razie straszna lipa. Ostatnio naprawdę dużo lepiej to tutaj wyglądało. Bo... Proszę Państwa, coś tutaj innego się pojawiło nam. Czekaj, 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 nie walcz ze mną, bo ja nie mogę ruszać ręką. Mamy oto karasia. Nawet taki całkiem, całkiem zacny. <clears throat> Jak na tą wodę. Czepimy go i wypuścimy. Ale przez to, że jest duży, to go nie ciepniemy tak do wody, bo będzie głośno. Jedziemy. Trudno. Stało się. Kurczę, ile tu jest żyłki wszędzie dookoła. Teraz zwróciłem uwagę, że ktoś tu miał poważne zaczepy. Chyba się przestawię troszeczkę bliżej, bo po prostu jestem z krótszą wędką, jest mega niewygodnie. Wykorzystamy czyjąś podpórkę stąd. Na razie. Jest dobrze. Ninja. Takiego to mógłbym do oczka sobie wziąć, co najwyżej. Przeniesiemy się na razie. Są gałęzie nade mną. No ale trudno. Czego się tu nie robi? Jest, jest, jest.
Będziemy rybki w razie czego za siebie, za plecy puszczać. Trzymany tak i będzie dobrze. Aby nie odpłynął nam za daleko. Mógłbym troszeczkę gruncik mniejszy dać. Znaczy mniejszy, większy. No ale no proszę. Tam siedzą w dołku. Teraz tylko poradzić sobie z drzewem nad głową. I jesteśmy przed kamerami, proszę Państwa. Maluszek kolejny. I tak, i tak jakoś z tymi karasiami można tu siedzieć. O, ten idealnie zapięty, można powiedzieć, że sam się rozpiął. I tu pod nogi go. Niech chlupie. Jest piątek rano, to może żaden fajfus nie przyjedzie, nie zacznie tutaj łupać na moście muzą ze wsi, siok. Ani piłować opon, ani sprawdzać wydechu, ani badać swojego ilorazu inteligencji. Bo przecież on się dobrze bawi, nieważne, że przyroda, że to, że tamto, ptaki, cała reszta, że jest... A, szkoda słów. Szkoda słów. A zobaczmy, jak to tam widać. Robaczki objedzone, ale jeszcze jeden rzut niech przetrwają. O, to jest ten mój zaczep ulubiony. Czuję, że po haczyku. Tak, stanowczo po haczyku.
Co ciekawe, ciężko jest znaleźć kiełbia. Oczywiście profesjonalnie ich nie opisywałem, ale pamiętam co, gdzie, jak jest. Zaraz coś wybierzemy sobie stąd. Myślę, że te by były idealne. Hak numer osiem. Na karpie da radę. Albo spróbujemy na te takie długie. Tak nic się nie dzieje, więc przynajmniej <clears throat> nie będzie problemu, jeśli chodzi o zrywanie i wypinanie potencjalnie niewystępujących tutaj ryb. Mamy taktykę. Teraz założymy dwa pomarańczowe, dwie pomarańczowe pineczki. No i przy dwóch pomarańczowych pineczkach to już się musi udać, nie? Na bok. Czy nie zrobię? No cóż, czas zakończyć przygodę w tym miejscu. Ja się zwijam, bo muszę opatrunek zmienić. Przy okazji poza kamerą złapałem jeszcze kilka uklejek i nic poza tym, więc y, siedzenie tutaj tylko po to, żeby siedzieć w tej chwili nie ma większego sensu, bo jest to żadna przyjemność, kiedy słońce pali w twarz i plecy, więc tak myślę, że tak fajnie, że coś się złapało, fajnie, że tej wody przybyło, fajnie, że ona tutaj stoi w tym miejscu, że bardzo powolutku przepływa, bo można przynajmniej sobie przyjść i się zrelaksować. Pasażerski. No, ale widzę, że miejsce jest często odwiedzane, bo co chwilę tutaj się nowe podpórki pojawiają. Teraz widzę, są dwie kolejne po tamtej stronie. Podejrzewam, że to głównie chodzi o drapieżnika. Szukają ludzie tutaj szczupaka, ale kto wie, może też coś innego. Trochę dziwne, bo tutaj taka płycizna jest.
W tym miejscu jedyny dołek to tutaj, a jednak cały czas ktoś tam siedzi. Chyba że to tak na nieświadomce ktoś rzuca na, na grunt i, i czeka. Bo tak też tutaj widziałem. dwudziestocentymetrowa woda, ten zestaw na grunt z ołowiem i, i czekają na rybę. I jej nie mają. Cóż, skoro patrząc z mostu nie widać, żeby cokolwiek pływało, to raczej, e, no raczej nie ma się co spodziewać, że jak rzucimy wędki, to akurat napłynie tak o, jakaś rybka. Chociaż czasem zdarza się szczęście. Dobra, to było na tyle. Cześć i na razie.